Carmen Majewski i Leszek Terpiłowski prowadzi.
Jan Walasek, tak, tak, Majewski na Horny, tak. I to ostatnie te prawie przed śmiercią.
Tak. Tak jest.
Miśkiewicz, Krupiński, bardzo ładny koncert był.
Aha. Tak, chyba byłem.
Byłeś? Nie.
Nie, mo może, może nie byłem.
Byłeś? Nie.
Tu, tak. To jest...
To jest z tego koncertu.
Och, cudowny.
Majewski, ja już nawet nie wiem, co on to ma, to ty zrobił ten pan.
Majewski, ty i... Tak.
Nie, to robiła ta.
A.
Yy, to jest córa.
Dobrze. Carmen, Carmen w młodości.
Córka, mówię, córka.
Z, z ekranu.
Tak, to, to, to. Tak, to.
To też ona?
Tak.
Nie, na razie rozpoznają zdjęcie.
Och, to jest piękne. To jest piękne. O rany. To mam.
No.
Ja tylko małe mam. To jest bardzo dawno, nie?
To jest w Oslo w Royal Yacht, w Yacht Clubie.
No lata.
Gdzie?
Yacht Club Royal, Królewski Klub Oslo.
Ale jakie państwo? Anglia? Oslo. Który mniej więcej rok?
Ale pisz delikatnie.
sześćdziesiąty czwarty. Czekaj, się dokładnie. Tak, sześćdziesiąty czwarty.
Dobrze.
Poważnie? Wyglądało na lata siedemdziesiąte.
Kto to jest? Ten, ten.
To Hardy.
To?
Tommy Hardy.
Tommy Hardy.
Tommy Hardy Pawka.
Tego nie znam. I ty.
Pawłowski. Jak to nazywa?
Ale powiedz mi, co to jest za zespół? Kiedy to było?
To jest mój zespół, proszę ciebie, to było...
Po rozwiązaniu... Y, czyli orkiestra Jana Walaska to było się nazywało.
Tak, po, nie, to musiał się... Po, po rozwiązaniu Big Bandu.
Po rozwiązaniu Damrosza.
Nie, Big Bandu mojego.
A to czyli to nie jest orkiestra Jana Walaska, a zespół.
To jest, ja ci dam tutaj gdzieś będę miał.
I który rok?
Yy, sześćdziesiąty drugi, trzeci, czekaj, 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 ja ci dokładnie może tutaj.
Dobrze. Dobrze. Czekaj, czekaj. Jasiu, co to jest?
Muszę... A nie, to jest Carmen, rodzice i Carmen.
A rodzice i Carmen?
No jasne.
Tak.
Co? Co jest?
Unikalne.
To jest unikalne.
To jest, to jest Carmen z
Unikalne.
To jest Carmencita Moreno,
rodzicami.
Carmencita.
The Little Star,
Carmencita czy Carmencita?
Carmencita.
Carmencita.
Sita.
The Little Stars of
Carmencita.
Jest.
the Picture Music.
I to też ty?